W tym materiale pokażę Ci jedną z najnowszych funkcji, jaką oferuje ChatGPT, czyli projekty. No i do tej pory, kiedy korzystaliśmy z ChatGPT, no to po lewej stronie mieliśmy wszystkie nasze zapisane czaty, no oraz wszystkie nasze modele GPT. Jednak dla użytkowników, którzy korzystają z tego narzędzia od dłuższego czasu, może stawać się to uciążliwe, tak? Kiedy mamy tych czatów bardzo dużo, pojawia się tam dosyć duży chaos, a właśnie ta nowa funkcja projekty pozwala na organizację wszystkich naszych zadań, projektów w prosty i intuicyjny sposób. A więc dobra, zaczynamy. Po lewej stronie, jak widzisz, mamy tutaj taką sekcję projekty. Oczywiście domyślnie tu nic nie będzie, ja już sobie w ramach testu utworzyłem projekt social media, ale zrobimy to zaraz wszystko od początku, krok po kroku. A więc tutaj mamy taki plusik, to będzie przycisk nowy projekt, no i po jego kliknięciu pojawi nam się następujące okienko. Czym jest projekt? Projekty pozwalają trzymać czaty, pliki i niestandardowe instrukcje w jednym miejscu. Używaj ich do bieżących zadań lub w celu zachowania porządku. No i tutaj oczywiście będzie nazwa naszego projektu. No, generalnie korzystając z ChatGPT, zapewne dobrze o tym wiesz, mamy często kilka takich kluczowych, powtarzalnych zadań, na przykład planowanie wszelkiego rodzaju aktywności lub czynności, albo zarządzanie mediami społecznościowymi, jeżeli ktoś się tym zajmuje. No i właśnie w ramach może prezentacji tej funkcji nazwiemy sobie to Social Media. Oczywiście w Twoim przypadku będzie to dowolny projekt, który będziesz chciał właśnie sobie tutaj w czacie GPT trzymać. Następnie klikamy utwórz projekt, trzeba będzie chwilę poczekać. Ok, a więc jak widzisz, pojawia się teraz następujące menu. Oczywiście nie jest to nic skomplikowanego i przejdźmy teraz do omówienia każdej z tych funkcji, która się pojawiła. Na początku warto wspomnieć o tym, że możemy sobie edytować kolory tych różnych projektów. To się przyda, kiedy będziemy mieli ich więcej. Wystarczy kliknąć sobie w tę ikonkę, a następnie wybierzmy sobie na przykład kolor niebieski. Po prostu to oznaczenie poniżej, które będzie tutaj, jak widzisz, będzie na kolor niebieski. Następnie mamy tutaj nowy czat w tym projekcie. No, o tym powiemy sobie później, natomiast to, co powinno nas najbardziej interesować przy kreacji projektu, to są te dwa pola, czyli dodaj pliki oraz dodaj instrukcje. Oczywiście to nie jest tak, że te dwie funkcje są jakąś nowością w czacie GPT, one wcześniej były również dostępne. Oczywiście mogliśmy przesyłać pliki, mogliśmy również tworzyć niestandardowe instrukcje, no ale oczywiście tutaj jest to po to, aby mieć zorganizowane instrukcje, zorganizowane pliki pod jeden konkretny projekt. Jakie pliki, jakie instrukcje powinniśmy dawać do właśnie naszych projektów? No oczywiście, jeżeli chodzi o media społecznościowe, no to myślę, że Nie ma tutaj większej filozofii, że na przykład trzeba wstawić informacje o naszej firmie, na przykład czym się zajmujemy i tak dalej. Oraz na przykład informacje o tym, jakie mają być posty, jakie są instrukcje pisania tych postów. Ale jeżeli chciałbyś, aby sztuczna inteligencja pomogła Ci właśnie w doborze tego, co powinno się w takich instrukcjach znaleźć, no to możesz zrobić tak, jak ja zrobiłem tutaj. Napisałem taką prostą komendę. Chcę wykorzystać LLM do zarządzania swoimi mediami społecznościowymi. Przeanalizuj cały proces kreacji tych postów z lotu ptaka, a następnie zidentyfikuj, w jaki sposób LLM może pomóc na każdym etapie procesu. No i dostałem tutaj kilka takich punktów. Ty również będziesz mógł taką komendę wpisać, tylko oczywiście w zależności od tego, jaki będziesz chciał robić projekt, te informacje będą inne. No i dostałem tutaj kilka kluczowych punktów, a następnie napisałem coś takiego. Bazując na tych informacjach, jakie pliki z kluczowym kontekstem powinienem przesłać do LLM, aby otrzymać jak najlepsze rezultaty. No i wtedy już dostajemy informacje, na przykład pliki związane z brandem i stylem komunikacji. Na przykład wytyczne dotyczące tonacji wypowiedzi, paleta kolorów, założenia co do narracji marki. Na przykład to jest bardzo fajny przykład, że przykładowe treści, które już opublikowaliśmy, tak żeby sztuczna inteligencja wiedziała, w jakim stylu te posty tworzyliśmy, czyli wszystko, co pozwoli modelowi wyczuć charakter komunikacji i poziom zaawansowania merytorycznego. I tutaj również dostajemy kilka takich punktów, więc również możesz to zrobić w swoim przypadku, kiedy będziesz właśnie dobierał instrukcje do swojego projektu. No i oczywiście w taki sposób będziesz miał pewność, że wszystkie ważne informacje są już uwzględnione. No i dobra, jak taki przykładowy plik może wyglądać? Jak widzisz, tutaj w Google Docs stworzyłem sobie taki plik. Kto jest naszym klientem? Czyli wybrałem te informacje, które uważam za najistotniejsze w kontekście właśnie tego, żeby sztuczna inteligencja miała jak najwięcej cennych informacji do stworzenia dla mnie dobrych treści na media społecznościowe. To jest oczywiście przykład. No i tutaj możemy sobie wpisywać dowolne informacje. Możemy również zapytać sztucznej inteligencji, co tutaj możemy umieścić. No i następnie taki plik możemy sobie pobrać. Najlepiej pobrać go w formie zwykły tekst, ponieważ zajmuje najmniej pamięci. No i kiedy taki plik już pobierzemy, to klikamy dodaj pliki, a następnie wybieramy ten plik, który zapisaliśmy. Chwilę trzeba będzie poczekać. O, udało się. No i teraz, aby sprawdzić, czy faktycznie sztuczna inteligencja już dostała tę informację, no to napiszmy może tutaj podaj kluczowe informacje o naszym kliencie. No i kiedy sobie taką wiadomość wyślemy, No to już dostaniemy informację, że są to osoby samozatrudnione i przedsiębiorcy, którzy chcą wykorzystać AI. No generalnie wszystko działa w sposób prawidłowy, a więc możemy sobie przejść do dalszych plików. Załóżmy na przykład, że chcemy mieć jasne zasady odnośnie tego, jak takie posty powinny wyglądać, więc tutaj mam taką instrukcję odnośnie tego, jak sztuczna inteligencja powinna pisać dla mnie te posty na Facebooka. No i oczywiście, jeżeli masz również zamiar tworzyć za pomocą ChatGPT treści na na przykład rolki, chcesz tworzyć skrypty do filmów na YouTubie, na przykład wpisy na LinkedIna, no to możesz sobie zrobić 4-5 takich osobnych instrukcji na każdą platformę. Ja oczywiście tutaj tylko pokazuję przykład, jak te projekty wyglądają, więc prześlę sobie tylko ten plik i nic więcej, ale myślę, że już to doskonale zobrazuje Ci, jak te projekty działają. Ponownie po wpisaniu tych informacji do Google Docsa, oczywiście to nie musi być Google Docs, może to być dowolny inny edytor tekstu, na przykład Word albo zwykły notatnik. Ja używam po prostu Google Docsa, no i ponownie pobieramy, a następnie przesyłamy do naszego projektu. Ok, teraz mamy dwie przykładowe instrukcje, a czas teraz wypełnić pole Custom Instructions. No i będzie to bardzo dobry łącznik pomiędzy plikami oraz taka baza, w której możemy zamieścić również nasz kluczowy kontekst. Tak wyglądają moje instrukcje. Napisałem tutaj, że jesteś ekspertem od zarządzania mediami społecznościowymi. Twoim głównym zadaniem jest tworzenie treści na Facebooka dla firmy MechaMind, które przynoszą wartość grupie docelowej. Tutaj dałem krótki kontekst. Oczywiście te informacje o firmie również można przesłać w formie pliku, no ale tutaj chciałem Ci również pokazać, że takie informacje możemy też przesyłać bezpośrednio w instrukcjach. No i tu są po prostu krótkie zasady tego, jak powinna wyglądać ta kreacja treści. Jak widzisz, napisałem tutaj, że przed rozpoczęciem kreacji postów zapoznaj się z plikiem pierwszym, czyli z tym plikiem, który pokazuje informację o grupie docelowej. Następnie zapoznaj się z plikiem drugim, następnie zidentyfikuj, jak dać konkretną wartość mojej grupy docelowej w poście, a następnie rozpoczynasz kreację. No i po dodaniu tych instrukcji wpisujemy, klikamy zapisz i wszystko będzie gotowe. Teraz wystarczy tylko wpisać jakieś przykładowe polecenie. Na przykład napisz dla mnie 5 długich postów. I po kliknięciu Enter dostajemy informację, oto 5 długich postów dla firmy MechaMind, które są zgodne z Twoimi wytycznymi. Czy wiesz, że możesz zaoszczędzić nawet 10 godzin tygodniowo dzięki sztucznej inteligencji? Jak to działa? No i mamy generalnie treści na posty. Trzy największe błędy, które przedsiębiorcy popełniają przy wdrażaniu AI. Widzisz, dostajemy 5 postów. Wszystkie konwersacje, które będziemy rozpoczynali właśnie w tym projekcie, będą zapisywane na samym dole i będziemy mogli do nich bez problemu wracać, tak żeby mieć wszystko po prostu ładnie zorganizowane.
I pamiętaj również, że możesz dodawać te pliki i instrukcje na bieżąco, więc jeśli po jakimś czasie uznasz, że do Twojego projektu konieczne jest dodanie jakiejś konkretnej informacji, albo po prostu coś się zmieniło i wymaga to modyfikacji, no to możesz śmiało wszystko edytować, przesyłać nowe pliki. A kiedy chcemy stworzyć nowy projekt, no to wszystko robimy w sposób analogiczny, klikamy sobie tutaj, następnie wybieramy projekt, a następnie przesyłamy dodatkowe informacje. A więc to by było na tyle w tym materiale. Jeśli Ci się spodobał i chciałbyś dowiedzieć się więcej o czacie GPT, na przykład chciałbyś dowiedzieć się, jak sprawić, aby ChatGPT dawał Ci lepsze odpowiedzi, popełniał mniej błędów, nawet jeżeli nie posiadasz wersji płatnej, jeżeli chcesz być ogólnie na bieżąco z tą technologią, no to możesz kliknąć w link, który znajduje się w opisie tego materiału oraz w pierwszym komentarzu. A teraz już dziękuję za uwagę.